Dzień dobry, witam się z wami w poniedziałek. Patrzcie, jaka pogoda beznadziejna, a tak ciepło było wczoraj. Jakie słoneczko, a teraz co mamy? Mamy wstrętne chmury. Gdzieś tam wyłazi słońce za chmur, ale jest zimno, chmurno, deszczowo, beznadziejnie. A tam jakie promienie wychodzą, widzicie, o tam? Wow. Mój przyjaciel zagląda. <laughs> No a juki mi odrastają, patrzcie. To są nowe pędy, nie, pędy, nie pędy? Liście, <laughs> Jezu. Nowe liście puszczają. Tutaj też widać, które są nowe te, nie? I tam szybko puszcza nowe liście. I te są nowe liście. I nawet tu są nowe liście, o te. Nie widać, nie? Pod słońce. No, ale szybciutko puszcza nowe liście, więc fajnie. Może odrosną te juki jakoś. No a te liście popalone będę musiała poobcinać, niestety. A tak wygląda Rita z rana, niepomalowana. Masakra, patrzcie. Patrzcie, na co mi tu wlazło. Ja to kiedyś miałam. Z pięć lat temu w tym samym miejscu mi wyszło. I ja tą kropkę miałam. Się zaczęło od y, ugryzienia komara. I taką kropkę miałam później przez parę miesięcy. Aż w końcu ten aptekarz przyszedł, przyszedł aptekarz do nas na zakupy, mój kolega, i mówi, co ty masz ciągle na tym policzku? Mówi, pokaż na to. To obejrzał i mówi, zrobię ci maść. Zrobił mi maść, którą się posmarowałam może ze trzy razy i mi wszystko zeszło ładnie, pięknie. Na takie właśnie przebarwienie, na jakieś różne plamki, na jakieś różne takie dziwne rzeczy. O, to, tu, nie? Tu. Jest w tym samym miejscu, tu się robi. Tu i tu. Widzicie? I tu jeszcze miałam. To tak jakby... Muszę iść do dermatologa w ogóle. Ja mam bardzo wrażliwą cerę. Albo mu powiem, niech mi zrobi nową maść. No bo mi się ta maść skończyła już dawno temu. Później zrobił mi nową. Też mi się skończyła. I teraz go poproszę, niech mi znowu zrobi. No dziadostwo nie chce zejść, no. No niczym, niczym, no. A te, tą maść, co on robi, to jest y, jakieś lekarstwo, to tak śmierdzi strasznie. <clears throat> No, do pracy dzisiaj nie idę. Do pracy dzisiaj nie idę. Nikos na giełdę nie będzie jechał, więc po co mamy w dwójkę tam siedzieć? Porobię rzeczy w domu, pokończę bloga, bo zrobiłam przepis na mój drugi kanał z ciastami, ale nie napisałam bloga. No nie miałam czasu.
E, przez dwa dni nic nie nagrywałam. Nic nie nagrywałam, ale ten... E, chałupę ogarniałam. Wziąłem się za chałupę. I takie dwa dni odpoczynku od vlogowania były dobre. No ale jak już wam powiedziałam wcześniej, a nie, nie słyszeliście tego, ja to nagrałam, chciałam w sobotę jednak nagrywać rano i nagrałam kawałek, to wam mogę teraz to puścić. I zrobiłam sobie tutaj taki mam kącik, kawusie, w cieniu palm, <clears throat> znaczy w cieniu juk. <laughs> O, i tak se można kawcie pić. Z takimi widokami, z autami. <laughs> Kurde, muszę coś z tą dziurą zrobić, no. No ale wiecie co? Czekajcie. Zamówiłam te bambusy i jeszcze nie przyszły. Kiedyś zamówiłam, wiecie co to było? Hmm, przed Bożym Narodzeniem chyba. Nie, jak się lockdown zaczął w Grecji, w listopadzie. Kuje mnie. <laughs> Zamówiłam sobie część do odkurzacza. E, pelma, jak jest po polsku pelma? Ta część, ta co wsysa, nie? Co jeździ po podłodze. Zamówiłam sobie i wyobraźcie sobie, przez miesiąc czasu szła. Po dwóch tygodniach, po dwóch tygodniach zadzwoniłam do nich i się spytałam, kiedy mniej więcej planują wysłać. A oni powiedzieli mi, że nie mają teraz na składzie, że trzeba czekać i tak dalej, i że dlatego, że jest lockdown, to jeszcze kurierzy się opuszcza, opóźniają. Ja im powiedziałam, to ja dziękuję, bo znalazłam taką samą część w Praktikerze, jeszcze tańsza w dodatku. Ja im powiedziałam, że dziękuję bardzo, że zrezygnowałam. I zamówiłam w tym Praktikerze. Z Praktikerami przyszło po dwóch dniach. I wyobraźcie sobie, tamte zamówienie, co yy, zrezygnowałam z niego, to oni mi wysłali po miesiącu czasu. I przy, przychodzi mi do sklepu kurier i mówi z takiej i z takiej firmy. Ja mówię, ale ja z tego zrezygnowałam, ja to anulowałam te zamówienie. No i wziął z powrotem. No taka firma, kurde, no super, nie? No i te y, bambusy kiedy zamówiłam? Będzie z tydzień czasu, nie? Tydzień czasu będzie i patrzcie, nie ma jeszcze. Będę musiała tam do nich zadzwonić. Ta dziura mnie wkurza. Jak, może ją załatam jakoś. Ale czym? Niciami? Dobra, i tak na to bambus przyjdzie, nie? No, a ja dzisiaj co? Mamy dzisiaj sobotę. Miałam nie vlogować, ale zrobię sobie taki challenge. Przez trzydzieści dni codziennie vlogi. Co wy na to? <laughs> Ciekawe, czy wytrzymam. Bo ileż można mówić o tym samym, prawda? A nowych tematów to tak yy, często nie ma.
Na ciepło zrobiłam kawę dzisiaj. No i wstałam o której? O szóstej trzydzieści. Nikos już tutaj na balkonie siedział sobie, kawę pił i palił swoje papierochy. No i zaczęłam się szykować. Zaczęłam się szykować. Już prawie cała pomalowana byłam. Przychodzi Nikos do łazienki i mówi, a ty, mówi, wiesz co, mówi, to po co będziemy razem jechali otwierać sklep? Mówi. To mówi, to, bo ja mu wczoraj mówiłam, że ja chcę tego, ten film składać z tym ciastem. Bo jak vlogi się składa szybko, w ciągu dwóch godzin mam wszystko zrobione z vlogiem. Tak, z filmikiem na ciasto jest trochę zabawy, bo tam jest bardzo dużo cięć. Niektóre momenty trzeba przyspieszyć, muzykę, osobno głos nagrywam, podkład głosowy na dyktafon. Później to trzeba wrzucić na komputer, przefiltr-, nie przefiltrować, tylko ten głos muszę mm, przez program przeprowadzić, żeby był w M P trzy, bo na dyktafonie jakoś inaczej nagrywa. I co? No jest kupy zabawy, tak? Później muszę do tego bloga napisać, muszę zdjęcia obro-, obrobić zdjęcia, bo zdjęcia, sesję zdjęciową robiłam, ale muszę obrobić te zdjęcia, żeby ładnie wyglądały. No i jest zabawy z tym, cały dzień mi na to pójdzie. No i powiedział Nikos, po co mamy razem jechać otwierać sklep? Mówi, to ty siedź, mówi, porób sobie te, co masz porobić w internecie, te filmy. A mam przyjść o jedenastej do sklepu, bo on będzie jechał do tego mechanika. Znaczy na nogach pójdzie, bo to blisko naszego sklepu i bo mechanik powiedział, że chce zaliczki pięćset euro. Więc pójdzie mu zanieść te pieniądze i przy okazji pogadać z nim osobiście, co i jak. Tak więc to tak, to takie nowości z rana. Jest godzina siódma trzydzieści. Pojechałam Nikosa, zawiozłam do sklepu. O, w sumie mógłby jechać moim samochodem, ale później o tej jedenastej ja bym musiała na nogach iść, nie? <laughs> A mi się nie uśmiecha. No człowiek jak ma auto, to wygodny się zrobił, niestety. Wczoraj wieczorem rozmawiałam z Paulinką, z moją Paulisią i opowiadała mi akcję z kotkiem jej. Raz się śmiała, raz jej przykro było. No taka historia dramatyczno-śmieszna, <laughs> z, z dobrym happy endem, o. Ale pamiętam, on tak siedział tutaj na tej markizie i on tak płakał. I w ogóle tam w tym rogu co siedział też, zanim skoczył na te drzewo. On tak siedział i płakał takie miau, miau. Tak jakby chciał powiedzieć, mamo, ratuj mnie. <laughs> Bidulek, no.
Dobra, wyłączam się na razie. No i ja sobie powiedziałam tam, że mam ten challenge sobie robię. trzydzieści dni e, nagrywania vlogów. No zobaczymy, jak to pójdzie. Pamiątki będę miała. <laughs> Wezmę sobie prasowanie, dzisiaj porobię. Ja robię prasowanie raz w tygodniu, a wy? Jak wy prasujecie? A w ogóle prasujecie? Ja prasuję tylko y, koszulki, no bo na koszulkach widać pogniecenia. Koszule i koszulki, no i jakieś spodnie, jak są z takiego cienkiego materiału, co trzeba. I prasuję raz w tygodniu. Tu mi się zawsze w sypialni, bo jesteśmy w sypialni, tu mi się zawsze w sypialni zbie... Mam tutaj tą deskę non-stop wystawioną, w ogóle jej nie chowam. I tutaj sobie przez cały tydzień zbieram ciuchy i później raz w tygodniu prasuję. No pogoda jest beznadziejna. Nie lubię, nie lubię, oj nie lubię. Oto śniadanie w piekarni byłam. To jest takie cudeńko z serem za jedno euro. Potem mamy, <clears throat> to jest na kilogramy i to jest e, ciasto francuskie, tak, z tym, z bekonem, z bekonem, z serem i z sezamem. To jest bardzo dobre. Takie świderki bekonowe, tylko z ciastem, z ciasta francuskiego. No i do tego bułki margarita się nazywają w Grecji. W piekarni takie bułki znajdziecie tylko. One są po sześćdziesiąt centów, te bułki. I nazywają się tak jak ja, Margarita. Margarita Rita. Tak więc to jest śniadanie dla Kostka. Zobaczymy, co sobie wybierze. Jak już widzieliście pewnie, to przepis jest na tym moim drugim kanale. Ten przepis na te tiramisu yy, truskawkowe, co ostatnio we vlogu widzieliście. No i przepis jest. Pod spodem są składniki napisane. Tyle, że bloga nie napisałam, bo nie zdążyłam i dzisiaj teraz będę go pisać. Pokażę Wam. Już mam wersję roboczą. Tylko muszę jeszcze zdjęcia obrobić. Nie wszystkie mam zrobione. No i muszę teraz napisać go. To mi zajmie tak gdzieś godzinę. Dobra, mój blog wygląda tak. Rita Creative. w w w kropka rita creative kropka p l. No.
I na blogu macie bardzo dużo przepisów. Te, co są na YouTubie też. Tyle, że na blogu mam wyszczególnione wszystko fajnie, pięknie. Są dodatkowe zdjęcia. To możecie sobie oglądać. I na przykład na blogu też piszę różne dodatkowe rzeczy, których nie ujęłam w filmiku. Tak więc jak oglądacie filmiki, to zaglądajcie też na bloga, bo mówię Wam, jest więcej szczegółów podanych. I są zdjęcia jeszcze, nie? No dobra, to ja się biorę za pracę internetową i jeszcze muszę co zrobić? Ten mój przepis, ten mój przepis z tym yy, tiramisu truskawkowym, muszę go opublikować jeszcze, bo jestem zapisana do smaker kropka p l i na Smakerze też dodaję moje przepisy. Także jak jesteście na Smakerze, to możecie mnie obserwować. Jest taka opcja obserwuj. Gdzie jest w ogóle moje konto? Mój profil. O. Widzicie? I możecie y, mnie obserwować, bo ja tutaj też wrzucam przepisy moje. Także jakbyście przegapili, to tutaj na pewno nie przegapicie na Smakerze. No i to tyle. A jeszcze, a jeszcze Wam pokażę, w jakim programie nagrywam moje filmy. I to są filmy te y, z ciastami i czasami vlogi też na tym montuję. Y, To się nazywa Filmora dziesięć. Ten program, on jest zarąbisty. On ma tak, taki interfejs y, intuicyjny. Bardzo każdy nawet laik, każdy, każda osoba początkująca sobie w tym programie poradzi. Więc y, zachęcam. Ja Wam mogę w ogóle dać ten, pod tym filmem dam Wam linka do tego mm, programu. Y, to będziecie mieli zniżkę, jak się tam do nich zapiszecie, bo program jest płatny na rok, kurczę, nie pamiętam, chyba sześćdziesiąt euro. Już nie pamiętam, ile dawałam, no. Ja tam Wam dam linka, jak chcecie, to sobie zobaczcie. Program wydaje się naprawdę <laughs> trochę skomplikowany, nie patrzcie na to, to już jest mój film złożony. Ale jest też po polsku. Jest, więc jest bardzo łatwy. Jak montujecie filmy, vlogujecie, czy coś innego robicie na YouTubie, to polecam Wam ten program. Bardzo dużo YouTuberów właśnie się na ten program przerzuca, nie? Bo on jest naprawdę bardzo łatwy w obsłudze. A nawet jak nie wiecie, to po prostu jak się tam zapiszecie do nich, bo jest strona od nich, No, a jest Akademia Twórców, czyli jak nie wiedziecie, jak nie wiecie, jak montować, to wszystko jest krok po kroku pokazane u nich na stronie. I tutaj można mm, właśnie y, pobierać różne dodatki do tego programu. Niektóre są płatne, niektóre są, y, trzeba mieć abonament, niektóre są za darmo. Y, jak są jakieś święta, to za darmo wrzucają różne dodatki, efekty, wiecie, audio, różne obrazy. No i tutaj na tej stronie też można kupić właśnie od nich ten program. Poleciłam ten program Kasi Opolance. Nie wiem, czy ją znacie, Kasia Opolanka w kuchni <laughs> z YouTube'a. Tak więc Kasi Opolance poleciłam ten program, bo miała problem ze swoim programem do nagrywania i jest bardzo zadowolona i też w nim właśnie montuje, nie? A teraz pokażę Wam, jak ściągnąć film z YouTube'a. Ja teraz będę ściągała piosenki, bo mam na paluchu stare piosenki. To jest paluch, w który mam w aucie. No i już mi się te piosenki znudziły, więc sobie pościągam jakąś muzę nowszą. A Wam pokażę, jak to zrobić. Jak powiedzmy chcecie jakąś piosenkę sobie ściągnąć, albo film ogólnie jakiś z YouTube'a, to co robimy? Powiedzmy, że chcę sobie tą piosenkę ściągnąć. Muszę ją odpalić. Dobra. I teraz co robimy? Kopiujemy adres piosenki filmu. Kopiuj. I idziemy na stronkę, która się nazywa, już Wam mówię, strona się nazywa F L V T O. I tutaj ja Wam linki do, tych, do tej stronki podam na dole, pod tym, pod tym filmem. I teraz tak, tutaj wklejamy ten link z tej naszej piosenki z filmu z YouTube'a. I możemy sobie przekonwertować na, ja potrzebuję na M P trzy, ale można to zrobić na M P cztery, M P cztery H D. Zobaczcie to, o. Widzicie, M P cztery H D i jeszcze wiele innych opcji jest, ale nas interesuje M P trzy, więc robimy konwertuj i zacznie się konwer-, konwertować film. OK. I jest opcja ściągnij. Trzeba nacisnąć ściągnij. Otworzy Wam się no, y, okno, gdzie chcecie ściągnąć. Powiedzmy, że ja sobie ściągnę to na pulpit. Zapisz. No i już się ściągnęło i zobaczmy. Otwórz.
No jest. Jest, jest tu, gdzie to się na pulpit ściągnęło pewnie. Gdzie, czekajcie, to wyłączę. O, tu jest. Tu jest ta piosenka. No i później sobie przerzucacie na palucha, czy gdzie tam chcecie, nie? I tak w oto prosty sposób można ściągać filmy z YouTube'a. Tym właśnie programem F L V T. Adres do tej strony, do ściągania mm, tych filmów wrzucę Wam na dole pod tym filmem. To wszystko wyłączacie, tu wrzucacie link i naciskacie konwertuj, a później naciskacie ściągnij i tyle. Super ekstra pogoda nam się rozjaśnia, a ja jeszcze siedzę i kurczę w tym internecie pracuję. Nie, ja naprawdę będę musiała albo zatrudnić jakiegoś <laughs> menedżera, albo pomoc domową. Nie wiem, nie wiem. Tak wszystko samemu ogarniać. Jezu, jeszcze się nawet nie zrobiłam. Nie patrzcie na mnie. Albo nie, no patrzcie na mnie, no przecież <laughs> na kogo macie patrzeć, ale w sumie to jest moda na brzydotę w internetach. <laughs> To się nie przejmujemy. Dobra. Ile bierze menedżer? <laughs> Menedżer? Bym musiała, potrzebowała osobę, która by się zajmowała moimi social mediami. Bo jak robię filmik na, na YouTube'a z tym, z ciastami, to później trzeba go w różnych grupach na Facebooku zareklamować. Yy, jeszcze ile maili dostałam? O Jezu, no maile muszę odpisać. Kto mi to wszystko porobi? No, osobę potrzebuję, która będzie się zajmowała promocją moich filmów oraz no, tymi wszystkimi całymi social mediami. To jeżeli chodzi o internety, osobę, która by mi też robiła miniaturki. Najlepiej jakby mi też robiła <laughs> obróbkę zdjęć i najlepiej jakby mi też bloga pisała. No albo pomoc domową, kurczę, zatrudnić, nie wiem. Nie wyrobię się, mam tylko dwie, dwie ręce, a jestem sama. Ogarniać internety, kanał vlogowy, kanał z ciastami, bloga. Trzeba też ogarniać Instagrama i Facebooka, żeby się reklamować, żeby mieć szersze zasięgi. Bo jak mam trafić do ludzi, prawda? Później sklep. Trzeba też ogarnąć sklep. Trzeba ogarnąć dom. O, ugotować, posprzątać, zająć się facetami w domu. Mam trzech facetów w domu. Kostek, Nikos i kota. I to wszystko robię sama. No wiadomo, dziecko co mi pomoże. Kostek tam sobie ogarnie swój pokój, naczynia pomyję, no i tyle. A obiadu nie ugotuję przecież.
Tak więc takie rozkminy z rana. Jest godzina dziesiąta. W ogóle mi przestał działać też Messenger. Odbieram, nic nie słyszę. A Facebook mi się naprawił. Facebook mi się sam naprawił, nie wiem jakim cudem. Nic nie robiłam z komórką, sam się naprawił. Ale teraz Messenger odbieram i po prostu nie słychać. Muszę się wyłączyć i ja muszę zadzwonić. Wtedy słychać. Bez sensu, nie? A obróbkę zdjęć robię w tym programie. On się nazywa... Czekajcie, wyjdę. O! O, tu jest. On się nazywa Pixel... Pixlr. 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 <laughs> To jest program do edycji zdjęć. On jest darmowy. O, on tak wygląda. Jak wejdziecie na stronkę, to on wygląda tak. I linka do niego też Wam mogę wrzucić na dole, jak chcecie. Ja nie jestem zalogowana, ja się w ogóle tam u nich nie loguję. Ani się nie rejestrowałam. Jest za darmo. Ok, blog napisany. Kompa w ogóle zmieniłam. Eee, post jest napisany z przepisem. Zapraszam na mojego bloga. O, zdjęcia fajne wyszły. No i co? Ja idę jeść obiad, wiecie co? I zaraz się odezwę. Obiad obiadem i po obiedzie. Na obiad nie pokazywałam wam, mielone miałam ze wczoraj ziemniaczki i mizerię. A teraz czas na podwieczorek. Mamy czereśnie. U nas się kończy sezon truskawkowy w Grecji, a jest sezon na czereśniowy. I może jakieś ciacho wymyślę z tych czereśni. Zobaczymy. Pogoda się polepszyła. A ja siedziałam na kąpie, ludzie, wiecie co, cztery godziny. Masakra, masakra. Kostek idzie. Co? A maska, dobra. No, Kostek się wrócił, bo maski zapomniał. I idzie z kolegami sobie na spacer. I mają spotkanie pod szkołą. Szkoła jest tam za drzewami. Jeszcze trochę. Pa!